Witam Was o poranku 22 kwietnia 2019 roku. Jest naprawdę piękna pogoda, ptaszki śpiewają. Jestem nad jeziorem Gubiny. I co? Podziałam dzisiaj dla odmiany. Poszukam sobie gadżetów wędkarskich. Ostatnio byłem szukać złomu w Wąbrzeźnie. Było dosyć zacnie. No dzisiaj mówię, dla odmiany i dla odpoczynku porzucamy sobie za gadżetami. Tak więc widzimy się przy jakiejś akcji. Hej. Dzisiaj dla odmiany pierwszy rzut wykonałem w miejscu takiego kąpieliska. Tu nigdy nie rzucałem neodymem. Owszem, chodziłem z wykrywaczem, ale zobaczymy, może coś tutaj pogubili i wędkarze. Na razie pierwszy rzut za nami i na pusto jakiś tam kamyk. Zmieniłem nieco scenerię, teraz rzucam sobie z takiego tam stanowiska wędkarskiego i już wychodzi pierwszy haczyk. Na dobry początek. Drugim fantem jest drugi haczyk, trochę mniejszy od tamtego. Zerknijcie, jaka dziwna akcja. Ciągnie mi się tu jakaś gałąź, na końcu przyczepiona jakaś cegła. Co to jest w ogóle? Co to za zagadka? Że niby co to miało być? Podpowiecie, jaki jest cel robienia takich rzeczy? Bo tu już druga taka sytuacja, gdzie widzę jakiś pęk gałęzi związany sznurkiem. Nie jest to żaden przypadek, jak sądzę, a celowe działanie. Bym prosił wędkarzy, żeby podpowiedzieli, co niby to ma znaczyć, że niby co, jakieś kłusownictwo? No wyraźnie cegła podczepiona. Nie wiem, o co biega. No na pomoście była mega bida, tylko te dwa haczyki. Jestem więc w trzecim miejscu. Pogoda jest wspaniała, prawie w ogóle nie ma wiatru. Ptaszki śpiewają. No rewelacja. Wiosna pełną gębą. I tutaj zarzuciłem pierwszy rzut na trzeciej miejscówce i zobaczymy, czy coś się przyczepi. W dnie czuję jakieś przeszkody. Więc jest nadzieja na jakieś zerwane gadżety. No, jak na razie jakaś stalka, słuchajcie, i kawał haczyka. Mamy stalkę i zerknijcie, to nie było od takiej główki. Ja tam się nie znam na tych fachowych nazwach, ale sami wiecie, co to było. Teraz rzucam trochę w trzciny.
I zerknijmy zaraz, czy coś to dało. Lubię rzucać w trzciny, bo często, gęsto coś ciekawego wpada. A tymczasem kawałek złomu. Nie o to nam dzisiaj chodzi. Lubię te takie wielkie kowalskie gwoździe. No nie znam się na tym, jak to się fachowo nazywa. Klimatyczne. A na samym brzegu, bez rzucania neodymkiem, znalazłem taką drabinkę fajną, zgrabną do nawijania żyłki. Przyda się. Długo wyczekiwany dzisiaj fant, taka fajna gumeczka. Pierwszy porządny fancik dnia dzisiejszego i oby nie ostatni. I to jest to, co najbardziej lubię w tym hobby. Zobaczcie, jakie egzotyczne widoki. Jakiś łańcuszek. Żelazny, bo żelazny. Na końcu tego łańcuszka ktoś tu powiesił, nie wiem, coś na kształt magnesiku. Zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. Nie wiem, o co tu chodzi, ale fancik jest. Co prawda trudno to nazwać fantem, ale jest taka tam skruszona blaszka. No szkoda. Ale lecimy dalej. Powiem wam, że dużo pustych rzutów. Dopiero teraz trafiła się jakaś taka zdechła łopata, wyjęta z mułu. Jestem już na piątej miejscówce dzisiaj. Taki fajny wolframik wpadł. Kompletny. Padła druga taka fajna gumeczka dzisiaj. Relaks. A jakże ja się relaksuję wspaniale. Takie tam kopytko. Pogoda jest przepiękna, a ja rzucam dalej. Tu musiała się rozgrywać niezła walka. Zobaczcie, taka resztka gumeczki została. Ale jaja. Śmiesznie to wygląda. Pamiętacie w jednym z odcinków to miejsce, gdzie wyciągnąłem te resztki maszyny do szycia? No, widzę, że tu kolejne elementy żeliwne wychodzą, a więc jest szansa, że będzie więcej zaczepów w tym miejscu. Rzucam na siódmej już z kolei miejscówce dzisiaj. Na razie bez większych rewelacji, ale jest fajny relaksik, jest wiosna, jest pięknie. I jest kawałek złomu do tego wszystkiego. I zobaczcie, jakaś agrafka taka wędkarska. No i jak na złość zawsze wyłazi jakiś złom. Jakiś kawałek płaskownika i taka tam urwana lina stalowa. Tu przy samym brzegu czuję jakiś niezły opór. Coś się tu przyczepia. Coś, co waży. Spróbujemy to podjąć. Ale jest przyssane do dna. Ok. Słuchajcie, w dnie było wbite kawał żeliwa.
To wygląda jak te elementy od maszyny do szycia. Dno ładnie trzymało w mule. No ale mamy. No i tym razem kawałek fajerki od piecyka wyszło. No ta ósma miejscówka jest wybitnie złomonośna. Zamiast fantów to mi wychodzą jakieś kawałki złomu. Znów coś holuje, co waży z kilogram. I coś to jest. I znów kawałek, słuchajcie, tej maszyny, ale jest też i gumeczka. Super. <laughs> Już chciałem ponarzekać, że idzie złom, ale trafiła się piękna gumka, trzecia dzisiaj. Piękne kopytko. Wow. Jestem mega zadowolony. Tym razem druga taka blaszka wyszła chyba od obrotóweczki. Też urwana, tak więc trudno ją zaliczyć jako fant, ale liczy się. Wiatr się trochę zerwał, ale to bardzo przyjemne, a tymczasem mi wyskoczyła kolejna stalka. Za jednym zamachem zapała się mała gumeczka i blaszka od obrotówki. Spójrzcie, jaki egzotyczny tutaj widok. Pierwszy koszyczek od dawna. Dawno nie wyjąłem koszyczka zanętowego, ale jest. Nawet w ładnym stanie. Jackson 15. Patrzcie, jaki piękny zestaw. Stalka. A z drugiej strony kolejna, czwarta chyba dzisiaj gumeczka. Elegancko. Piękny widok. Czuję na końcu ładny opór, co dzisiejszego dnia jest mega rzadkością, bo tu jest nie za wiele tego złomu. No ale coś się nam ciągnie. Więcej niż kilogram na pewno. Zaraz zobaczymy, co to będzie.
O, kawał rury. Solidny kawał rury. Tu jakiś ciekawski się zatrzymał samochodem i się gapi. Co ja robię? O, ja tymczasem oczyściłem ten kawał rury. Ze 2 kilo złomu będzie. Rzuciłem w to samo miejsce, gdzie wyszła ta ciężka rura. I mam wrażenie, że coś lekkiego idzie tym razem. Czyżby? No tak. Tutaj złom występuje stadami. Taki tam kątowniczek niewielki. A to mi wygląda jak kawałek po prostu złamanej kosy. Ale mogę się mylić. Wylazł czwarty dzisiaj haczyk, a ja lecę dalej. Tam w tle odbywa się msza w kościele, a mi tymczasem wpadła piękna obrotóweczka. Unkielnówka nieśmigana. Jestem tu już prawie 3 godziny. Będę niedługo kończył. Porzucam jeszcze, nie wiem, z 10-20 rzutów i będę się zawijał. To jest moje 11. miejsce na tym jeziorku. Dobra, słuchajcie, zawijam się na 12. ostatnią dzisiaj miejscówkę, która mieści się dosłownie kilkanaście kroków dalej. Coś tam w dnie haczy, coś tam przeszkadza. I w ten oto sposób kończę dzisiejszą akcję. Trochę wędkarskich gadżetów wpadło, troszeczkę złomu. Za chwilę widzimy się na podsumowaniu. Niedługo zacznie się sezon na porządne łażenie po plaży z wykrywaczem, bo teraz to w sumie nie miało większego sensu, dla mnie przynajmniej, bo wszystko tu wyczyściłem na bieżąco. Muszę poczekać, aż będzie nowa dostawa zgub plażowych, wtedy będzie miało sens wyłazić. No wiem, że tam chłopaki targają złoto z poprzednich sezonów, no i bardzo fajnie. Ja na razie skupiam się na neodymku. Ok. No i czas na krótkie podsumowanie. Jakieś 2-3 kilo złomu. Zawsze to coś. No i z fantów, tak jak widzicie, koszyczek. 4 duże gumki, jedna maleńka. Elementy obrotówki. Tutaj zobaczcie ten łańcuszek. No i kawałek. O, to jest właśnie w ten sposób to znalazłem na takim małym magnesiku. Kilka stalek, jak widzicie. No i raz, dwa, trzy, cztery haczyki i dwie agrafki. Tak to w skrócie wygląda. Byłem bite 3 godziny. Na dzisiaj wystarczy. A Was zapraszam na kolejny odcinek z serii Magnes Neodymowy. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za komentarze, za łapki w górę i w dół. I oby tak dalej. Trzymajcie się. Cześć.